Ostatnie dwa i go zarujemy, widzowie. Ostatnie dwa i go zarujemy. Proszę. Jego, moja. No wygrał, no, no wygrał, no. Dawaj, dawaj, next 400. Ja pierdzielę, nie.
Co się dzieje?
Jego, moja. No i znowu wygrał, debil. Masz to. Raz, raz, dwa, trzy. Teraz zrobię 800. Dawaj teraz 800 dziela. Debil to taki debil, no. Ja pierdzielę. 300, okej, jest 800. Jego? Moja. No i znowu wygrał, no jaki debil, no.
Ja.
Raz, Arturix! Dzięki za stówkę bardzo. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
O, dwójka, to on chce dominować topkę.
Dzięki za kolejną stówkę, bracie. Dziękuję bardzo. Już wam czas w topce skracam na 3 minutki. Macie, widzowie, topeczka jest naprawdę mega szybka. Dam 3, dam 3. Zapraszam jeszcze po sety, zapraszam. Brat wygrał 3 razy pod rząd, teraz o 300. Jego, moja. No i teraz win, jaki debil. Debil, masz teraz takiego farta, teraz akurat wida tak mało. Czekajcie, to ja muszę teraz odpalić znowu talanta. Talent, cyk, talent, spoko. Dobra, dalej, ile? 300? Czemu tak mało? Czemu tak mało? To jest minimum 500, minimum 500. Minimum 500, minimum 500, minimum 500. To jest mega mało. To jest ultra mało. Dobra, mamy pół bańki od niego. Jego, moja. Dzięki.
Oho.
Pół bańki, fajnie.
I wygrał! Nice.
Jest.
On ma jeszcze
A co
Nice.
chyba 700 tysięcy.
Dobrze. Uuu, i teraz pewnie milionik.
Dokładnie tak. Ma dokładnie 700 tysięcy, to jest las.
700.
To jest jego chyba las, nie? Jego, moja.
Jest!
Wyzerowany, wyzerowany, GG. Brat został wyzerowany.
Ile on?
Dziękuję za gierkę.
Mega dużo.
What the fuck, pam, pam, pam. Brat został wyzerowany. GG. A sam chciał grać, sam chciał grać. GG, brateczku, GG. Jesteśmy jak coś dzisiaj na plus 3 miliony.
Muszę to 800 na plus jeszcze te wszystko to jest.
Co to jest?
No, 3 miliony.
Ja no bez przesady, no. Co to za jakieś gówno itemki? Czekaj, sekunda. Tylko jakiś shulker pusty. Co to kurwa jakieś gówno itemki? Co to jest? To jest jakieś, nie wiem, 30 tysięcy. Całość za 100K. Git? Całość za... A, tak długo trafów. A, dobra, masz, no. To całość za 200K. 200K całość. Git? 200K to jest 200K całość. To dwa i to.
Zobaczymy.
To jest taka warte? Czemu? Czemu to jest tyle warte?
Bo plusowe są.
To 200, 250 tysięcy. No tam 300, tam.
No.